Siemano mordy, ja jestem Jawek i witam was w kolejnym odcinku naszego maratonu, piąty odcinek z maratonu. Dzisiaj będzie trochę krótszy, dlatego że to nie jest clickbait. Dzisiaj znalazłem jedno naprawdę fantastyczne zastosowanie dla moich diamentów, które znalazłem ostatnio w jaskini. Mam ich naprawdę bardzo dużo, a wystarczy jeden albo dwa diamenty i dzisiaj będziemy po prostu sobie latać. Ale na początku tak, zostawcie subika, aby nie przegapić żadnych materiałów. Pamiętajcie, przez 2 tygodnie codziennie o 16 materiał, jest to piąty dzień maratonu. A więc tak, dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek i powiem wam tyle. Jeśli dobijecie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę jeszcze dzisiaj, to wrzucę wam od razu kolejny film, więc mam nadzieję, że deal to deal, a kolejny film będzie dłuższy. Taki deal, a jeśli nie, to po prostu na jutro sobie poczekamy. No i co, ja zabieram się do zrobienia tej rzeczy. A tą rzeczą, już nie przedłużamy, będzie po prostu nasz hoverboard. Spójrzcie. Tutaj jest hoverboard i tworzycie go tak, z dwóch diamentów, redstone'a i drewna. Naprawdę tani crafting, a rzecz naprawdę przepotężna. Spójrzcie, czekajcie. I redstone nam jeszcze się przyda, tak? Redstone, dokładnie tak. <laughs> Tylko gdzie ja go mam? Tutaj ci go miałem. Czekajcie. Tutaj jest dobrze. I to tyle. A więc tak, tutaj redstone, jeden i drugi diamencik. I tutaj cyk. I mamy sobie hoverboarda. Naprawdę nie mam kompletnie pojęcia, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że całkiem spoko. Okej. O Jezus! Patrzcie to! O Jezu! Ej, oddawać moją deskę. Dobra, pięknie. Wow. Nie spodziewałem się, że to będzie aż takie przepotężne, tylko nie wiem, jak się tym w dół zlatuje w ogóle. Czekajcie, żeby w dół zlecieć, to co trzeba kliknąć? A, dobra. Chyba S trzeba. Wow, patrzcie, normalnie sobie latamy. Patrzcie na mnie, jaki jestem przepotężny teraz. O kurde. Teraz my się będziemy wszędzie przemieszać w kilka dobrych sekund. Ja cię kręcę. Spójrzcie. Tam. O kurde. W tym miejscu jestem już w kilka sekund. Spójrzcie, już ja mogę teraz tak łatwo szukać jakichś dungeonów, że to szok. Poszukajmy sobie jakiegoś dungeona teraz, tak na szybciutko. Może się coś uda znaleźć. Jakiś dungeonik. Na szybciutko. O, popatrzcie, co ja znalazłem. O kurczę, blade. Patrzcie, co ja znalazłem. Czekajcie, tutaj. Jasny gwint.
Objedźmy to sobie całe dookoła. No, naprawdę, co to jest za przepotężne coś. Wow. Wow, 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 taki zamek. No, mówię wam, w następnym odcinku pójdziemy sobie go zeksplorować. W następnym odcinku gdzieś tak, no. Tylko będę musiał się mega mocno przygotować. Dobra, sobie tutaj stworzę nowy ten. Jak to się nazywa? Nowy sobie stworzę waypoint oczywiście i tutaj to nazwę <laughs> Mega Zamczysko. Mega Zamczysko. Confirm. Stworzyło się? Stworzyło się mega zamczysko. Wróćmy sobie do domu. Wow! Nie spodziewałem się, że znajdę coś tak potężnego jeszcze dzisiaj. Ale no następny odcinek to jeżeli dzisiaj dobijecie 10 łapek w górę, to moi drodzy, ten zamek właśnie zobaczycie jeszcze dzisiaj. Więc łapkujcie, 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 jeszcze dzisiaj zobaczycie ten zamek. Jeśli dzisiaj zobaczycie eksplorację tego zamku. Łapkujcie, łapkujcie, bo ja też bym zobaczył, ja też bym chciał to nagrać. Łapkujcie, łapkujcie. Dawać łapki. A zobaczycie ten odcinek dzisiaj jeszcze. Więc mam, no, spoko deal. Moi drodzy, 10 łapek w górę. To nie jest naprawdę dużo. A macie dzisiaj dwa odcinki. Będziecie mieli dwa odcinki, które naprawdę bardzo dużo zobaczyliście. Kurde! Moja deska! Zepsuła się. Dobra, więc już wiem, że nie można dobijać po prostu do takich rzeczy. Nie można dobijać po prostu deską. Dobra, nieważne. Ja dojdę do domku sobie z wami, tak pogadam sobie, pogawędzę sobie z wami, zjem sobie jabłko, bo regeneracja by się przydała, przydałoby się teraz regenerować serduszka. A złoto nie jest super drogie po prostu. Znaczy, nie jest super rzadkie, złota mam dużo, które raczej wydaję na złote jabłka, ale trudno, no. Wybierzmy się jeszcze do tego. Wybiorę się jeszcze dzisiaj z wami do krainy tęczowej. Zbierzemy sobie złote jabłka, zrobimy sobie takie lekkie przygotowania do... Zrobimy sobie takie lekkie przygotowania do tego... Jak to się nazywa? Do tego zamku. Jutro sobie wbijemy do tego zamku. Nie, dzisiaj. Dzisiaj sobie wbijemy do tego zamku. Dzisiaj sobie wbijemy do zamku, jeśli wbijecie 10 łapek w górę. A jeśli nie, no to jutro. Ale mam nadzieję, że uda wam się wbić te 10 łapek w górę. To nie jest trudne, trzymam za was kciuki, bo ja bym chciał mega dać ten odcinek, żebyście już go zauważyli. Ale deal to deal. Ja się będę musiał poświęcić przez to. Nagrać dodatkowy odcinek w jeden dzień, więc moi drodzy, no takie poświęcenie, ale ja chcę, żebyście mieli rozrywkę. Chcę, żebyście Bym zginął prawie. Chcę, żebyście mieli rozrywkę, więc wszystko dla was, wszystko dla was, moi kochani. No ja dawać mój miecz. Wszystko i wszystko dla was. Ja się poświęcę, bo chcę, żebyście mieli rozrywkę. Żebyście mieli co oglądać wieczorem. Jeśli nie macie nawet ferii, to żebyście też oglądali, no. Dobra. Tylko tak, nie wiem czego mogę się spodziewać po świecie mrówek po prostu. Więc ja bym sobie tutaj stworzył nowiutką deseczkę, po prostu nówka sztuka nieśmigana i będzie gituwa. Tak, dobra, cyk, cyk, raz i dwa i proszę bardzo, kolejna deska. A ja się wykosztuję, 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 ale trudno. Dobra, czas teraz zrobić kolejne złote jabłuszko. I wejdziemy sobie teraz do krainy tęczowych mrówek, ponieważ tam są mega fajne krowy, które po prostu są mega fajne. Masło maślane, ale trudno. Rainbow Ant Nest. Dobra, weźmy sobie to. Ja sobie to gdzieś tutaj postawię. Cyk, niech z niego wychodzą rainbowowe mróweczki. Ja sobie to potem zabiorę, jak wyjdzie jedna mrówka z tego, żeby tam mógł po prostu z tego, żebym mógł z tego wrócić. A więc dobra. Ja tutaj poczekam i widzimy się, jak wyjdzie z tego jakaś mrówka. Okej, są te mrówki, wyszły już. Ja to zabieram i wbijamy. Uwaga, 3, 2, 1. Jesteśmy, moi drodzy, w świecie mrówek. Uwaga, teraz się będzie teren ładował, więc poczekajcie, aż się wszystko unormalizuje. Spójrzcie, co tam znalazłem. <laughs> Jakiś przepotężny pająk. Ja na razie nie jestem gotowy na takie rzeczy. Ja wolałbym sobie te krówki po prostu znaleźć. Albo wejść do tej wioski, może coś ciekawego będą dla mnie mieli. Ten pająk chyba za 3 odcinki, albo za 2 gdzieś. Albo nawet później, bo na razie eksplorację świata mrówek zostawię sobie na kolejne odcinki, ponieważ mam na dalsze, strasznie dalsze odcinki, ponieważ na razie w planach mam po prostu wchodzenie do innych światów. A jakich to już zobaczycie w innych odcinkach po prostu. A bym sobie chciał tutaj znaleźć krówki. Krówki bym chciał tutaj sobie znaleźć. O, patrzcie, jest tutaj ta jabłoń właśnie. Ale te krówki są chyba jednak bardziej pożyteczne, z nich więcej chyba leci. Ja powiem tylko tyle, ten świat mrówek jest naprawdę bardzo obciążający, więc przepraszam za lagi w każdym bądź razie. Ale ten, kto ma ten mod, wie, że on jest naprawdę bardzo obciążający. O, są te Apple Cow, tylko nie Golden Apple Cow. A szkoda.
Bo z tego chyba złote jabłko nam nie wyleci, no dokładnie, nie wyleci nam z tego złote jabłko. Ja postaram się tego poszukać i zaraz się widzimy. O, patrzcie, znalazłem, to są Golden Apple Cow i z nich może wypaść enchantowane złote jabłko. Tylko na razie nam nie wypadło. To jest chyba rzadki drop, że wypadło z niego enchantowane jabłko tak naprawdę. Ale mam nadzieję, że uda nam się zdobyć ten drop po prostu. Ten mega rzadki drop. No jak widzicie, na razie to po prostu nie leci. Aj, szkoda, szkoda. Powinno lecieć, ale może to jest właśnie mega rzadki drop. Nie mam bladego pojęcia. Na razie nic nie poleciało. Abym pozabijał sobie jeszcze dalej takie króweczki. O, jest jeszcze jedna. Daj mi, daj mi, daj mi, proszę. Ale no niestety, ale uwierzcie mi, no sprawdzałem sobie i przecież one dają złote jabłka enchantowane też. Nie wiem dlaczego teraz nie dają, no ale trudno. Znalazłem jakąś, nie wiem, jakąś arenę i tu jest ten sam czerwony pająk? Aha, dokładnie tak. O nie, on atakuje dziewczynę. Nie można tak. Nie można tak tego chodź tutaj. Dawać, chodź tu. O Jezu, dobra, wezmę sobie złote jabłko. I trzeba cię zabić, trzeba cię zabić. Dawaj, chodź tu, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Jezus Maria. O ciebie się natrafić nie da. Chłopie, co ty robisz? To jest niemożliwe do trafienia. No co uciekasz? Co się boisz? Co się boisz? A, uderzyłem cię. Uderzyłem cię, teraz się mnie boisz, co? No chodź, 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 dawaj, dawaj solo, dawaj solo. Dawaj solo, nie ma, nie ma, bo aha, co się boisz? Nie ma, chodź tu. Patrzcie, rozwalam go, rozwalam go. O, teraz tu, dawaj, no chodź. Gdzie ty mi uciekasz? Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. No, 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 co, no co poskakujesz, co poskakujesz? No chodź. Nie, nie da się lamusa trafić, jest, zabity. Z niego wypadło? Mogło być lepiej. Dobra, ostatnia szansa na te kurde złote jabłuszka. Ostatnia szansa, ostatnia szansa. Potem, kurde, jest! Popatrzcie, wyleciało. Ha, dziękuję bardzo za... Drugie wyleciało. Ekstra. Jak widzicie, mogą z tego wylecieć trzecie. Ja będę mega przygotowany na kolejny odcinek. Dobijacie 10 łapek w górę? Wow. Przestraszyłem się, myślałem, że nie wiem, coś mnie atakuje. Jakiś przepotężny potwór, myślałem, że mnie atakuje, jakiś sęp czy coś. I mamy 6 zenchantowanych złotych jabłek.
Ja się boję. O, tam jest, się rozwala ten. Tam się rozwala to drzewo, więc jeśli się rozwali, to wydaje mi się, że z tego też mogą wylecieć właśnie złote zenchantowane jabłka. Tutaj nie ma żadnego? Nie ma. A więc tak, ja sobie jeszcze trochę tego pozbieram, tych zenchantowanych złotych jabłuszek. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Dobijacie 10 łapek w górę i widzimy się już dzisiaj. Ha, kolejny raz. A więc tak. Moi drodzy, albo do dzisiaj, albo do jutra, zależy jak wam pójdzie wbijanie łapek w górę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Bardzo, trzymajcie się, no i cześć. Yo.
I've been changed. Maybe I just knew I had to wait for you. Draw a knife and carve a little space for you. It feels nice. Heart been so cold that I don't feel it all. It's caught up inside.